Drodzy bracia i siostry, ta trzecia niedziela jest taką szczególną niedzielą. Widzimy ten kolor różowy szat liturgicznych używany dwa razy w ciągu roku, właśnie w trzecią niedzielę Adwentu, niedziela Gaudete, też właśnie ten akcent radości z tego powodu, że Pan jest już blisko, i podobnie czwarta niedziela Wielkiego Postu, co świadczy o tym, że jesteśmy właśnie już, wchodzimy w tę drugą część, coraz bliżej święta Bożego Narodzenia, coraz bliżej to nasze spotkanie z przychodzącym Panem. I dlatego dzisiaj Kościół chce nam powiedzieć o radości. Chce, abyśmy zobaczyli, że z wiary naprawdę płynie głęboka radość, nie taka chwilowa, nie wynikająca z jakiegoś momentu, pewnego rodzaju wesołkowatość, ale naprawdę prawdziwa radość. I zobaczmy, że też w tej dzisiejszej liturgii słowa jest pewnego rodzaju paradoks, dlatego że prorok Izajasz mówi o tym: niech się rozweselą pustynia i spieczona ziemia, niech się raduje step i niech rozkwitnie. Raczej pustynia czy spieczona ziemia nie kojarzy się z czymś pozytywnym, a na pewno nie kojarzy się z radością dla tych ludzi, którzy tam się musieli znaleźć. I prorok Izajasz mówi o tym nie bez powodu, dlatego że jego głoszenie jest przede wszystkim w czasie niewoli babilońskiej, wtedy kiedy naród wybrany jest właśnie w tej niewoli. I trzeba sobie też powiedzieć, że on jest ciągle w drodze. Zobaczmy na historię Izraela. Jest to naród, który jest ciągle w drodze. Józef Egipski został sprzedany właśnie do Egiptu przez swoich braci. Wtedy, kiedy nastaje głód, cały Izrael właśnie idzie do Egiptu. Tam mu się żyje dobrze. Potem po pewnym czasie przychodzi ucisk ze strony faraona. Znowu trzeba opuścić to swoje miejsce zamieszkania, iść właśnie przez niewygodę pustyni, z tą ciągle nadzieją na to, że kiedyś Pan przyjdzie po to, żeby ich wyzwolić. Później widzimy lepszy czas w historii Izraela, król Dawid i znowu wygnanie do Babilonu, dlatego że żyją źle, Pan Bóg ich doświadcza, ciągle ich w tę drogę wysyła. Później przychodzi wyzwolenie z tej niewoli babilońskiej, ale przychodzi inna niewola, jest Cesarstwo Rzymskie. Właśnie w czasach Pana Jezusa oni ciągle są, można powiedzieć, w tej duchowej drodze, oczekują na przyjście Mesjasza. I podobnie my.
Ciągle czujemy, że jesteśmy ludźmi, którzy są w drodze, którzy nie są w swoim domu aktualnie, w tym sensie duchowym. Dlatego dzisiaj chrześcijanin ciągle czuje w jakiś sposób może ten ucisk, to, że ludziom wiary trudno się żyje na tym świecie. Jak w tym wszystkim odnaleźć właśnie tę radość, o której mówi dzisiaj Izajasz, właśnie wtedy, kiedy są w takim trudnym momencie swojego życia. Niech się rozweselą pustynia i spieczona ziemia, bo Pan Bóg przyjdzie i to wypływa z wielkiej nadziei. I my też chcemy spojrzeć na tą naszą drogę wiary, na to wszystko, co my przeżywamy, mimo że wiele razy doświadczamy krzyża i chcemy poszukać właśnie dzisiaj razem z Kościołem tej prawdziwej radości. I człowiek, który otworzy się na Pana Boga, który zaufa Panu Bogu, że On dobrze wie, jak ma nas prowadzić, że to On jest Bogiem, a nie my jesteśmy bogami naszego życia. I wtedy, kiedy w końcu przestaniemy myśleć tylko i wyłącznie o sobie, jako ludzie tego świata, ludzie tego dzisiejszego, obecnego świata, bo człowiek dzisiaj trochę jest taki, można powiedzieć, skulony i skupiony tylko na sobie, dlatego jest nieszczęśliwy. Mimo krzyża, mimo tego, co jest trudem, mimo może choroby, mimo tego wszystkiego, co się dzisiaj na świecie dzieje, Kościół nam chce powiedzieć, żebyśmy się radowali, dlatego że Pan jest blisko i On nas z tego wyzwoli. I chodzi właśnie o nasze wielkie i piękne zaufanie. Czasem można mieć takie doświadczenie, o którym mówi Pascal. Mówi o tym, że są ludzie, którzy znają Pana Boga, a nie znają swojej biedy. I wtedy można bardzo łatwo wpaść w dumę, w pychę, w coś negatywnego. Są ludzie, którzy nie znają Pana Boga, nie chcą za Nim iść, ale znają tylko swoją biedę, swój krzyż i wtedy można wpaść w wielką rozpacz. Właśnie mając ten krzyż, ale bez szukania Pana Boga. A w Jezusie Chrystusie odnajdujemy jedno i drugie. Jest ten krzyż, jest trud wiary, jest niesienie krzyża i pójście za Zbawicielem, ale jest także znajomość Boga. Tego, który niosąc ten krzyż pokazuje nam, że chodzi właśnie o zmartwychwstanie. I ta prawdziwa radość rodzi się wtedy, kiedy ja Panu Bogu powiem, że ja w Ciebie wierzę. Mimo że czasem wszystko w nas krzyczy i chce nam powiedzieć zupełnie inaczej. To nasze serce, nasza droga, nasze problemy, to mimo wszystko chcemy Mu dzisiaj powiedzieć tak, Tobie wierzymy. Chociaż czasem jesteśmy jakby na pustyni. I to chodzi o siłę naszej woli. Chodzi o to pragnienie, że mimo wszystko chcę dzisiaj Bogu powiedzieć w tej mszy świętej, w tej naszej modlitwie, otwórz moje serce. Bo jeżeli nie będzie w nas modlitwy, tego też, o co żeśmy dzisiaj prosili w psalmie. Psalmy też były pisane wtedy, kiedy naród był w trudzie. Przybądź, o Panie, aby nas wybawić.
I trzeba nam dzisiaj o to wołać Pana Boga. Przybądź, przemień moje serce. Daj mi tą głęboką wiarę, że mimo wszystko, wiedząc, że gdy pójdę za Tobą, otrzymam tę prawdziwą radość. Nie radość taką chwilową, nie jakieś poczucie szczęścia, dlatego że sami coś zrobiliśmy, ale poczucie szczęścia człowieka, który wie, że Panu Bogu zaufał i może iść przez swoje życie bezpiecznie. My czasami się boimy, bo gdy zaufamy Panu Bogu, może się okazać, że Pan Bóg trochę nam zburzy nasz porządek. Można powiedzieć, że Pan Bóg zburzy nasz dom, jaki sobie żeśmy zbudowali przez nasze życie. Nie chodzi o ten materialny oczywiście dom, ale o to wszystko, co jest, co nas konstruuje, że nam Pan Bóg to zabierze, a nie mamy zaufania, że Pan Bóg wtedy zbuduje pałac, pałac naszego serca, do którego nas zaprosi, żebyśmy z Nim mieszkali. Więc ta dzisiejsza radość Kościoła, ona wynika z tej nadziei, że mimo, że czasem się wydaje, że wszystko się wali, to Pan Bóg i tak wie i ma to wszystko pod kontrolą. Dlatego ta dzisiejsza niedziela jest właśnie o zaufaniu, o tym, żebyśmy się nie bali. I spójrzmy jeszcze na chwilę na Jana Chrzciciela z tej dzisiejszej Ewangelii. On jest w takim trudnym momencie swojego życia. Najpierw jest nad Jordanem i zapowiada tego, który przychodzi, wskazuje na Jezusa, oto baranek Boży, a za chwilę sam jest w więzieniu. I dzisiaj go spotykamy właśnie w więzieniu. I on w tej swojej biedzie, może już jest też trochę w konkretnym trudzie, może już sam nie wie po ludzku, co się dokonuje, prosi swoich uczniów, żeby poszli i zapytali Jezusa wprost, czy Ty jesteś tym, na którego czekamy? I Jezus nie przychodzi i nie mówi mu żadnych kazań. Nie chce mu udowodnić słowami, kim jest tak naprawdę. Ale mówi uczniom, idźcie i powiedzcie mu, co zobaczyliście. Głusi słyszą, chromi chodzą, umarli zmartwychwstają. I to wystarczyło. I my dzisiaj też chcemy na tym skupić się w naszym życiu, na prostych czynach, na tym, że chrześcijanin się modli. Chrześcijanin życzy sobie dobrze wzajemnie wobec innych w naszych rodzinach. Chrześcijanin sobie przebacza. Umie zrozumieć drugiego człowieka. Nie boi się uczynić znaku krzyża, gdy przychodzi koło kościoła. Mimo że cierpi, potrafi się uśmiechnąć. To są te dowody na życie Pana Boga w nas. Mamy jeszcze 2 tygodnie. Jest czas na spowiedź, jest czas na przebaczenie, jest czas na zrozumienie drugiego człowieka. Jest czas może na poczekanie, że dla kogoś z naszych bliskich, którzy się od Pana Boga nie oddalili, jeszcze przyjdzie czas i może nie naciskanie zbyt mocno.
Jest czas na wzajemną modlitwę może w domach. Jest tak wiele rzeczy do zrobienia jeszcze w tym najbliższym czasie po to, żeby zobaczyć tę prawdziwą radość. A ci inni, którzy będą na nas patrzyli wtedy, kiedy jesteśmy ludźmi spokojnymi, pogodnymi, uśmiechniętymi mimo wszystko, to będą najpiękniejsze dowody na to, żeby znowu wrócić do Pana Boga. I nie trzeba będzie żadnych kazań, nie trzeba będzie żadnego nawracania. To też jest ważne, oczywiście, że tak. Ale nasza postawa będzie pokazywała innym i całemu światu, że warto być przy Panu Bogu, bo On nadaje sens naszemu życiu. I wtedy będzie prawdziwa radość. Także odwagi nie bójcie się, bo tak nam dzisiaj mówi też prorok Izajasz.